I przechodzimy do kolejnej lekcji. Jesteśmy już po wprowadzeniu do frameworka Appium, więc możemy przejść do instalacji wszystkich wymagań, wszystkich tutaj elementów, które są wymagane, żeby uruchomić framework Appium na naszym komputerze. Oczywiście zaczniemy dla, od wymagań dla systemu Windows i będziemy bazować na systemie Windows, a to dlatego, że najwięcej studentów właśnie według moich tutaj obliczeń, powiedzmy około osiemdziesiąt procent kursantów korzysta właśnie z systemu Windows, dlatego będziemy działać właśnie na tym systemie. Oczywiście na Maca też musisz mieć tego rodzaju tutaj wszystkie wymagania wstępne zainstalowane, oprócz oczywiście Android Studio, będzie to Xcode. No i oczywiście masz też możliwość uruchomienia Appiuma na Linuxie, ale już w tym celu, jak to zrobić, zapraszam Cię do dokumentacji, a później część powiedzmy praktyczną, no to już możesz sobie przerabiać. To będzie bardzo podobne, po-, podobna jak dla systemu Windows. Więc tak, co jest wymagane, żeby w ogóle zacząć, zacząć pracę z frameworkiem Appium na naszym komputerze? Przede wszystkim musieli, musimy mieć zainstalowanego Pythona i PyCharma. Tutaj pominę te dwie instalacje. Oczywiście Python i PyCharm będą tutaj w sekcji związanej z Pythonem, tam będą takie podstawy, które są niezbędne do tego, żeby w ogóle orientować się, co będziemy tutaj robić przy, podczas nauki Appiuma jako frameworka, no to musimy mieć taką podstawową, chociaż bardzo pobieżną wiedzę z zakresu właśnie Pythona. Także tamte dwie instalacje będą przedstawione, a ja Ci pokażę, jak tutaj przeprowadzić instalację Java, Node kropka J S-a, Android Studio, czy też Appium G U I, czy tej aplikacji natywnej, desktopowej i oczywiście Appium Python Client. Także zobaczysz, to już jest element w PyCharmie. Także zobaczysz, jak te instalacje wykonać.